No siemanko, w dzisiejszym odcinku ukradniemy Brainrota. Nie mam zielonego pojęcia, co to jest za gra i co tu się robi, ale chyba wydaje mi się, że musimy wziąć tego ziomeczka stąd. <laughs> Nubini pizzanini, normalnie. Bierze się gościa z tej linii i on przechodzi tutaj. Jaką on ma funkcję? On powinien nam chyba kaskę robić. Ukradnie mi go. Nie, kto to jest? Już myślałem, że mi zwinie. Oczywiście pamiętaj, żeby kliknąć subskrybuj tam na dole oraz oczywiście dać łapkę w górę. Dzięki. Mamy 75 dolarów. Co ja mogę zrobić? Log base. On mi teraz daje kasę? Kiedy on mi daje kasę? Collect. A, trzeba w to wejść. Rozumiem. Dobra. Nie no, te gry są dla mnie za trudne, zdecydowanie. Ale ile on ma tego, ty? Jak się kradnie? Zaraz zobaczymy, jak się kradnie. Cyk, kolejne 18 dolarów. Czy ja mogę wyjść już stąd? 18 sekund. Mogę normalnie wyjść. Dobra, co ja robię? 150 dolarów. Dobra, bo może jeszcze tego ziomeczka sobie wezmę. I tego. Dawaj mi go. Robimy kasę. <laughs> Normalnie. 3-1 idzie. 141 dolarów. Już widz, już widz. Nie ma mnie tutaj. Bierzemy go. To jakiś gold jest. Jak ukraść komuś brainrota faktycznie? Nie mogę tu wejść. 3000 to kosztuje. Po 200. O! O! No i zarobiście. Aha, co to jest? Może tak z baseballa normalnie? Idź stąd, weź idź stąd, gościu. Co ty robisz w ogóle? Ja sobie zbieram kasę i już 300 dolarów na koncie. Jeszcze trochę będę mógł sobie kupić Team Cheese'a. Czy Lili La Li La. Gdzie z tą łapą? <laughs> O co tu chodzi w ogóle? To jakiś diamond. Ale nie, nie mam kasy, trzeba to wziąć. Dajcie mi kasę. Dobra, 300 dolarów. Idź stąd. Ty robisz. Czy ja zdążę po niego? Proste. S? Candy Aurora, co tu się robi? Candy Shop. Come back during Candy Aurora Shop. Slap, trap. Ej, ja tu kurna kupuję rzeczy. Co ty robisz? Stąd. On tak wolno idzie. 650 dolarów. O, mamy myszkę. Szybciej, bo mi ukradną go. Ale już kasy mam. Łatwiutko. Nie no, co za gierka normalnie, ty. Co ty robisz? Idź stąd. <laughs> Nie mogę. Co on robi? <laughs> Co to jest? Co się dzieje w tej grze? 1000 dolarów, dobra. A chciałbym komuś ukraść. Jak to zrobić? To kosztuje tysiaka, ale tu ktoś kosztował dwa. Sfinino, bombardiro, proste. A mogę tak, o? Jak mogę ukraść? O! S? Dobra. Łatwo? Dobra, weź sobie tą Lili Larila, jak mam takiego kurna oktopusa. Pa, co ja robię, gościu. Ile to kasy daje? Ja będę bogaty normalnie. Misja zakończona sukcesem. Zdecydowanie. Muszę ukraść coś jeszcze, zdecydowanie. Trzeba to rozegrać taktycznie. Poczekam jeszcze, aż będę mógł sobie zablokować bazę i idę na łowy. Tymczasem mam 40 tysięcy, także not bad, myślę, jak na początek. Dobra, lokujemy bazę i idziemy. Idziemy coś zabrać komuś. Co my tu mamy, co my tu mamy, co my tu mamy? O tego bierzemy. Jak nie mam miejsca, ty? A faktycznie nie mam miejsca. Do tego mogę sprzedać. Cholipka, ale by było. Proszę nie zamykaj tej bazy jeszcze. Nie zamykaj tej bazy. Miałem zarąbistego brainrota do ukradnięcia. Nara.
Zostaw mnie. No nie! To jego było. Aż ty kurde. Ale tutaj mogę ukraść. Co my tu mamy? O, hop, łatwo. Nara. No i essa. Łatwiutko. 190 tysięcy. Tak to się robi. Co można tu jeszcze robić? Candy Aurora is here. Free spin. Normalnie. Ale nie mam tyle kasy. Gdzie w ten free spin jest niby? Zbiorę sobie jeszcze więcej kaski. Co tu mogę... Uuu. Nie mam tyle... Ile to kosztuje? A nie mam tego. To muszę zwolnić tego ziomeczka. Sprzedajemy go. Chimpanzini bananini. Łatwo. Tu jest mityczny za 300 tysięcy. Zapraszam. To się nazywa gierka. No jeszcze jakiś Mickey Roblox dołącza. Nie da się normalnie pograć, jak się ma 200 widzów znajomych. Do widzenia. Cappuccino Assassino da diamentowy. Dobra, dawaj to. Dobra, bierzemy na razie go. Ale to nie jest szczyt moich marzeń, szczerze mówiąc. Tung Tung Sahur. Dobra, mamy miejsce? Nie mamy miejsca już. Sprzedamy to. I komuś trzeba jeszcze ukraść. Siema. Cavallo Virtuoso. Jedziemy. Hop, łatwo. No i to jest gierka. To mi się podoba. 700 koła zarobione. O, aż wyszedł chłop z serwera. Ty, jakiś legendarny zarąbisty. To może ja sprzedam jeszcze tego i wezmę sobie tego arbuzika. No, zarąbista gra. Z tą łapą lata cały czas. Idź stąd. Tego arbuza chcę. No już cały serwer z widzami to jest, no. Bez jaj, nie? Cały serwer widzów się zrobił nagle. Ten ile kasy produkuje. No dobra, to trzeba jak widzowi zabrać coś ciekawego. Dajemy tego rzutka. O, tutaj Julia nie zabezpieczyła. To nie jest najlepsze, ale co ukradzione to moje. 2 miliony kaski. Nie no, ta gra jest totalnie szalona, moi drodzy. Totalnie szalona. Dosłownie chwilę gierki udało się zdobyć 3,1 miliona kaski, także myślę, że dobrze mi poszło. Ale powiem szczerze, te gierki na Robloxie są totalnie szalone. Dobra, ale plan jest taki, żeby jeszcze ukraść więcej brainrotów. Także ja zaraz zlokuję tutaj sobie. Oho, tutaj mamy jakiegoś ziomeczka. Co to jest za pułapka? Ile to trwa niby? Ty, co on mi zrobił? Halo? No i ty, to można takie pułapki kupować? Ale mnie ograł. O! Mamy spina, a za 5 minut dopiero. Dobra, spoko. Dobra, trzeba tu posiedzieć jeszcze. Zaraz zablokujemy sobie bazę jeszcze raz. Bo się tyle tych osób zleciało nagle, że ja nie wiem, co się wydarzyło. Proszę opuścić moją bazę. No chyba sobie żartujesz. Idź stąd. Co ty w ogóle, co ty robisz? Czy możesz się stąd wynosić? Czemu, co się dzieje? Puść mi chatę, ty. Jak wyrzucić mam ich stąd? Oni oszaleli, nie? Myślisz, że się nabiorę na to drugi raz. Dobra, poszli sobie nareszcie. Nie wiem, siedzieli chyba z 5 minut w tej bazie. Zbiorę sobie kaskę jeszcze. Crazy, crazy gra. Ale możecie stąd iść. Nie macie innych tutaj gości, żeby siedzieć przy nich? Idź stąd. <laughs> No nie mogę. Nie da się w to grać. Wynocha. 160 dolarów. Wywalę tego i kupię sobie coś innego. Zdecydowanie trzeba zmienić jakieś brainroty. Zabrał mi, no! Bo ten ma jakieś trapy, no czemu to są jakieś trapy? Czemu się go nie da stąd wyrzucić? Nie rozumiem tej gry. Co to jest? Jak się tego pozbyć? Nie chcę tego tutaj. No oddaj mi moje pianino mi oddaj, ty.
No na pewno to ma taki zasięg, nie? Nie tak. Dobra, no i nie mam mojego brainrota najlepszego. Co to ma być? No nie, zablokował mnie. Mogę wyjść z bazy za 30 robuxów, zarobiście. Ile to jeszcze trwa? Ty, 20 sekund. No i blueberry i octopusini mi ktoś zabiera, no przecież to jest niemożliwe. Zarąbiście. Fajna gra. 9 sekund. No, Frutto Drillo mi zabiera. No i zablokował mnie na kolejną minutę, nie wiem. Sabotaż, sabotaż, sabotaż to jest. No i mnie zamknął i się mano. 30 sekund. Wszystko mi wynoszą, nie da się w to grać. Już wszystko mi prawie ukradli. No nie wiem, <laughs> jaki to ma zasięg, no nie wytrzymam z tą grą. Powiem wam tak zupełnie szczerze, że nie spodziewałem się, że ta gra może być taka trudna. Trzeba tutaj wykazać się naprawdę niezłą kreatywnością, techniką, taktyką, żeby ochronić swoje brainroty, to po pierwsze, a po drugie ukraść brainroty innych graczy. Czekaj, czekaj, czekaj. Hop, chyba. Aha, no co on zrobił? Chłop mnie w kamień zamienił i nie mogę nic zrobić. Jakieś czary ma w ogóle zrobione na tych brainrotach, które się same automatycznie bronią. Niesamowite to jest. Dobra, chyba wystarczy tej gierki. To jest niesamowite, co się dzieje. Z tego, co widzę, tych gier na Robloxie jest ogromna ilość, także jeżeli macie jakieś swoje ulubione, napiszcie w komentarzu, co jeszcze mam zagrać. Może macie jakieś wyzwanie, które mógłbym zrobić. Czy to w Grow a Garden, czy Steal a Brainrot, czy w jakiejkolwiek innej gierce. Chętnie sprawdzę wasze propozycje. Oczywiście serdecznie zachęcam do dodawania mnie do znajomych na Robloxie. Możecie również mnie zaobserwować na Robloxie, wbić do community Teddy Niedźwiedzie i zerknąć sobie tutaj w Creations, gdzie są fajne koszulki. Najlepsza jest ta z disco pszczołą, którą cały czas mam na sobie, oraz wydaje mi się, że ta ze smokiem też jest bardzo fajna, także zachęcam do zakupu. Kosztuje tylko 5 robuxów, także niewiele, a możecie sobie zdobyć taką fajną koszuleczkę, także zapraszam. No i oczywiście klikajcie subskrybuj z dzwoneczkiem tam na dole, łapę w górę, żeby nie ominąć żadnego przyszłego odcinka. Ja dziękuję za oglądanie i widzimy się następnym razem.